Jeszcze przed kalendarzem zapraszam Was do wzięcia udziału w miesięcznym konkursie na kosę Good Knife Jasne Wody, który trwa do pierwszego czerwca. Za każde dwa złote wpłacone na C S G O Skins z kodem kroxxi otrzymujecie specjalną rangę na Discordzie oraz dodatkowo jeden bonus respektu na serwerze. Im więcej bonusów uzbierasz, tym większa szansa na wygranie kosy. Nagrania z wpłat wysyłajcie w wiadomości prywatnej na Discordzie. Zwycięzca zostanie wybrany pierwszego czerwca na streamie.
Czy brak skinów Cię dobija? Zmień to i weź udział w kalendarzu, w którym do zgarnięcia są skiny o wartości około pięćset złotych. Wybierz wolny numer od jeden do czterdziestu. Zaloguj się na stronę z linku z opisu, dołącz na Discorda, zostaw suba z dzwoneczkiem i łapkę w górę pod filmem, aby wziąć udział. Powodzenia!
Witam serdecznie, jestem oczywiście kroxxi, jak już oczywiście mogłeś zobaczyć nową wstaweczkę, no zapraszam Cię do wzięcia udziału w konkursie oczywiście na kosę. Oczywiście przypominam o kalendarzu, już się powoli kończy, więc zaraz wuja Kroko nowy przygotuje. Oczywiście możesz napisać, jaki skin nie chcieć w tym oczywiście kalendarzu. Oczywiście jak chcesz wygrać sezon, łapa w górę pod filmem, komentarzyk, oczywiście napisz, wybierz sobie numerek i napisz, co sądzisz o nowym konkursie oczywiście na kosę. Oczywiście dołącz na Discorda, tak, bo jest to najważniejsze, znaczy no najważniejsze, jedno z ważnych. No i oczywiście najważniejsza rzecz, użyj kodu kroxxi na C S G O Skinsie jako osobą pełnoletnim jesteś, wystarczy, zaloguj się z linku z opisu, bądź klikniesz magiczny plusik, piszesz oczywiście kodzik kroxxi przez dwa x, dziesięć procent więcej, skrzynka na start za free. No i oczywiście możesz sobie wziąć udział w konkursie na kosę, a więcej informacji na Discordzie. Mamy trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy złote, więc no polećmy ze skrzynią Water, tak żeby było dzisiaj klimatycznie, do oczywiście kosy, którą rozdajemy, trzydzieści dziewięć złotych, no wydajemy ciut więcej, dziewięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt na trzy takie otwarcia. W ogóle trochę już czasu minęło, a C S G O Skins jeszcze tutaj nie zdecydował się dodać opcji pięciu skrzynek naraz, więc może ta liczba trzech otwarć naraz zostanie z nami tutaj na stałe. Nie wiem, zobaczymy. Póki co, no nie będę ukrywał, że dosyć kurczę negatywnie mnie ta skrzynka zaskakuje. trzydzieści osiem złotych, osiemdziesiąt pięć, no ale zobaczcie, jakie to są skiny, no jest nawet Poseidon do trafienia. A spróbujmy może na battle tą skrzyneczkę, może pójdzie nam ciut lepiej, no ale to trzeba oczywiście zobaczyć, trzeba ją wyczuć. dziesięć takich skrzynek, weźmy na cztery osoby, bo dlaczego by nie? I zobaczmy, trzysta piętnaście złotych, taka bitwa, taka niecodzienna, nietuzinkowa wręcz bym powiedział, więc oczywiście wyrzucamy boty i samo Emily i Adrian, więc lecimy tutaj oczywiście z tą bitewką. Startujemy najgorzej chyba, no definitywnie najgorzej, będzie bardzo ciężko tutaj nadgonić Emily, chociaż tutaj ten kałaszek pięćdziesiąt pięć złotych. No dobra, jednak nadgoniliśmy już w drugim otwarciu. No i ten kałach wysyła nas nawet na prowadzenie, powiem wam, więc no naprawdę się dzieje, drogi widzu. M K D Solid Space dwadzieścia pięć do dwudziestu czterech. No dobra, niech będzie, zobaczymy jak dalej nam pójdzie.
M K Little Glass sześć sześć, ta dwadzieścia sześć, więc tutaj dyszkę nasza droższa na szczęście. No to jest znowu najdroższy item, wędruje do nas dwieście złotych już prawie mamy tutaj w tych naszych skinach. Ten Glock może jedynie nam zagrozić, tak mi się wydaje, no ale tutaj równiutko w miarę tutaj we trzech. No a tutaj Adrian to, to chyba został w tyle daleko. Dwie ostatnie skrzynki, zobaczmy, M P siedem jakaś osiemnaście złotych, nie wiem co za skin, no ale okej. Przewaga dziewięćdziesiąt złotych, będzie bardzo ciężko to przegrać, no ale udało nam się to finalnie wygrać. siedemset złotych, więc chyba odkuliśmy to, co straciliśmy przez tej skrzynce, tak mi się coś wydaje. Dlatego, no, duck case, no woda, wiesz, woda kaczuszki, no powiedziałbym, że tutaj takie, taka mieszanka dobra, nawet bym powiedział, że pasuje tutaj taka, wiesz, woda i kaczuszki. No kto stary kaczek do kąpieli, jak był mały, sobie nie wrzucał, no to niech pierwszy rzuci kamieniem, no naprawdę. I samo Adrian Alex. No dobra, lecimy, zobaczmy jak nam pójdzie z tymi skrzynkami Duck, bo ich chyba mało otwierałem, albo nie no, coś na pewno otwierałem. Tylko no nie pamiętam, co tutaj w ogóle w tych skrzynkach ciekawego się znajduje. No ale zobaczmy, póki co C Z-y, same C Z-y tutaj i samo dają prowadzenie, więc zobaczmy jak będzie dalej. Dwie ostatnie skrzyneczki. Duck, no te C Z-ki niebezpiecznie powiem wam. I póki co, no coś się zanosi, że ja tutaj będę najgorszym, że tak powiem, ogniwem w tej bitwie. No chyba że znowu tutaj skrzynki Water powiedzą, no nie, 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 panie Kroko, pan tu nie przegra. No i póki co, no ten Deagle bardzo ładnie nas tu naprowadził na dobre tory. Trzy skrzynki jeszcze przed nami i tą bitwę póki co wygrywamy. Jestem w szoku naprawdę. No ale ta hiperbestia, no właśnie sześćdziesiąt pięć złotych, więc trzeba się uważać. Trzeba uważać. Oj, no i ten kałach mu podbił już chyba definitywnie, co? Będzie ciężko. czterdzieści złotych musimy przewagi nabić. I czy z tym Glockiem się uda? No niestety nie, no było blisko, no ale się nie udało. Nie zawsze można wygrywać. trzy tysiące złotych. Tyle jeszcze mamy, więc procentóweczka. No, no, ryzykownie trochę bym powiedział. No ale dobra. Wrzucimy bota. Adrian się wylosował. sześć szans na sloterka. Nie pamiętam, czy cztery procent czy trzy procent. Zawsze się mylę. No dosłownie zawsze, gdy mam okazję, to się pomylę. No i fajnie. No Adi tak na tamtej bitwie tak na dziurę dostał, no ale tutaj jeden na jeden, no niestety Bowie dla niego. Dawno nie widziałem w ogóle dwóch noży Bowie w jednym takim openingu na battlach, więc może tutaj drugi dla mnie spadnie i może tutaj potem wszystko dla mnie, cały, że tak powiem, poleci. No zobaczmy, ostatnia skrzynka, żeby się przekonać i czy będzie game changer, czy nie. Classic. Classic. To się na usta nasuwa. No to chyba trzeba tutaj Zarzucić zawodnika mocnego. Bardzo mocnego bym powiedział. Zobaczmy coś takiego. Dwa razy Luxurious, Ametyst na koniec. Jakaś nowa skrzynka by się przydała. C S G O Skinsie. Jakaś taka droższa, taka wiesz, taka... Ach, taka z pazurem. Zobaczmy. Jest tutaj dla nas nóż. No początkowo kminiłem, czy w ogóle tutaj nie dać underdoga. Okej, zaczynamy dobrze. Dobrze, że rękawic to nie poleciało do moich oponentów. Aha, bo to jest z Luxuriosa, to nie jest z Ametysta. Zobaczmy jak Ametyst. Okej, no. Tak jak powiedziałem, nie zawsze można wygrywać, tak? osiemset pięćdziesiąt złotych. No no mogę dwa Luxurious na pewno otworzyć. Idealnie będzie. I weźmy może teraz Underdoga. To jest mój taki... Takie Uno Reverse. Ja coś czuję, że dzisiaj właśnie tak pójdzie odwrotnie nam. Że dostaniemy najmniej. Zobaczmy teraz, jak nam pójdzie. Jak najgorsze skiny poproszę. O Jezus Maria. Czy ja to wygrałem? Nie. Nie. Ja tego nie wygrałem, stary. Ja się tylko patrzyłem, ile to... Nie wierzę. Szafir Doppler. Szafir Doppler, stary, na Case Battle. I do Isamu. A nie, nie do Isamu, do Rosso. Sześć pie- Ja nie mogę. No dobra, dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się jeszcze dzisiaj. Weź udział w konkursie na kosę, weź sobie udział w kalendarzu i do zobaczenia. Siema.